Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przyjacielu, przesiądź się wyżej. Pan Jezus, ażeby uczyć ludzi pokory, opowiada o sytuacji przy stole, gdy ktoś skromny zasiada na ostatnim miejscu, a gospodarz przychodzi i mówi mu: nie, nie, przyjacielu, przesiądź się wyżej. Widziałem kiedyś piękny film o człowieku, który dzięki swojemu wybitnemu talentowi literackiemu wdarł się w życie elit francuskich, paryskich elit. I na jednym z uroczystych obiadów ku jego czci obecna była także mama owego pisarza. Kobieta, która z elitami nigdy nie miała do czynienia i która nie bardzo umiała się przy tym stole zachować. Ów pisarz, widząc zażenowanie swoich przyjaciół, którzy aspirowali do tego, by posiadać wysoką kulturę, zaproponował, żeby wyjątkowo tę kolację spożyć w sposób, w jaki spożyłaby go jego mama. Wszyscy widzieli koło swoich nakryć po kilkanaście sztućców, widelców, noży. Ona jednak nie umiała ich użyć, więc wszyscy zdecydowali się, że będą używać sztućców tak jak ta kobieta, żeby jej nie zawstydzić. Tak to bywa, że w największych elitach, w najbardziej uroczystych miejscach uczucia, miłość, przyjaźń grają większą rolę niż stanowiska czy ważność po ludzku. Może nie między ludźmi, ale u Boga tak jest na pewno. Zauważmy, że gospodarz z dzisiejszej opowieści przychodzi do człowieka, który siedzi na ostatnim miejscu i nie mówi do niego: ekscelencjo, przesiądź się wyżej, profesorze, przesiądź się wyżej, sponsorze mój, przesiądź się wyżej. Mówi: przyjacielu, przesiądź się wyżej. Ten człowiek uzyskał pierwsze miejsce na uczcie, dlatego że był przez gospodarza uczty kochany, a nie dlatego, że był ważny.
I to jest właśnie propozycja dla nas. Wszyscy mamy szansę na pierwsze miejsce na uczcie w niebie. Dlatego, że jesteśmy kochani. Nie dlatego, że jesteśmy bezgrzeszni, bez wad, albo dlatego, żeśmy sobie na tą ucztę zasłużyli. I to jest propozycja Pana Boga. Pan Bóg mówi: zapraszam Cię, usiądź po mojej prawicy, bo bardzo bym chciał z Tobą, przy Tobie, blisko Ciebie spędzić wieczność. Do zobaczenia jutro.